Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego. Nie pamięta złego, nie cieszy się sprawiedliwości, lecz współweseli z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Miłość nigdy nie ustaje.
Time goes by, and I've been holding everything inside. But now I've got nothing left to hide. Well, I'm with you, oh you. But I can see how strong a man I'm gonna have to be to do for you it comes so naturally. It's in the way you move. And all I want is a chance to prove. So all I can do, I believe in starting over. I can see that your heart is true. I believe in good things coming back to you. You're the light that lifts me higher, so bright you got me through. I believe in you. I know that there are times when you feel worthless, like all the love you get, you don't deserve it. Sometimes I feel my faith is just a burden on you, you, you. I believe in starting over.
Ja, Robert, biorę Ciebie, Weroniko, za żonę,
Ja, Weronika, biorę Ciebie, Robercie, za męża i ślubuję Ci miłość
wierność i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
I believe in starting over. I can see that your heart is true. I believe in love, you give me reason to. You're the light that lifts me higher, so bright you got me through. I believe in you.
I believe in you. I believe in you. Whoa, you got me through. I believe in you.